Drodzy Państwo, zaczynamy konferencję prasową przed ostatnim tegorocznym treningiem siatkarskim z Marcinem Możdżonkiem. Impreza wyjątkowa, ponieważ skupia dzieci w wieku od dziewięciu do trzynastu lat, zarówno te, które grają w siatkówkę w swoich klubach, jak i również te, które nigdy nie miały z siatkówką do czynienia. Gośćmi dzisiejszej konferencji prasowej są pan Bartosz Tobieński, rzecznik prasowy Ergo Areny. Dzień dobry. Pan Piotr Należyty, prezes zarządu siatkarskiego zespołu Lotos Trefl Gdańsk. Michał Kucharski, prezes zarządu Fundacji Citius Altius Fortius, organizator imprezy.
Dzień dobry.
Goście specjalni. Katarzyna Gajgał-Anioł, reprezentantka Polski i Chemika Police. Izabela Bełcik, rozgrywająca reprezentacji Polski i Atomu Trefla Sopot. No i główny szkoleniowiec dzieci Marcin Możdżonek, kapitan reprezentacji. Kolejny gość specjalny treningów siatkarskich z Marcinem Możdżonkiem. Witamy serdecznie, przepraszam bardzo.
Nowy dziennikarz na sali.
Panie Bartoszu, największa hala sportowa w Polsce pomieści piętnaście tysięcy ludzi, o ile dobrze sobie przypominam. Tu rozgrywane były i podejrzewam będą mecze Ligi Światowej, tu będą rozegrane mecze Mistrzostw Europy, które już niedługo I świata w przyszłym roku, dokładnie.
I świata.
No i dzieci dzisiaj mogą przetestować ten parkiet, na którym najlepsi siatkarze w Europie będą grać i chyba ich opinia będzie tutaj wiążąca.
Myślę, że tak, ale najwięcej na ten temat na pewno może powiedzieć Marcin, który jest u nas już po raz kolejny i bardzo, bardzo cieszymy się, że Marcin wybrał właśnie Ergo Arenę na, na to miejsce, gdzie jakby zwieńczone są te treningi siatkarskie. My cieszymy się podwójnie, bo, bo ta impreza ma też swój inny wydźwięk edukacyjny. Może nawet z tych dzieciaków nie wyrosną siatkarze, ale najważniejsze, żeby z, z tych dzieci wyrośli w przyszłości ludzie, którzy jeżeli nie będą uprawiać sportu, to przynajmniej będą kibicować, przychodzić i wypełniać Ergo Arenę.
Dziękuję bardzo. Piotr Należyty, panie prezesie, siatkówka Lotos Trefl Gdańsk to nie tylko zespół plusligowy, ale również młodzież. Fantastyczna młodzież, która reprezentuje bardzo wysoki poziom właśnie w młodzieżowej siatkówce.
No tak, w naszym klubie młodzież jest, jest bardzo ważna, czasami nawet ważniejsza niż pierwszy zespół. Z efektem tego, efekty tego można, <laughs> można obserwować. W tym roku chociażby wygraliśmy Młodą Ligę, tak? No bardzo się cieszę, że mamy okazję dołączyć się tutaj do tego projektu z kilku, z kilku przyczyn. Po pierwsze jest to propagowanie sportu, propagowanie siatkówki, no więc to jest fantastyczne. Nie wszyscy będą siatkarzami, ale, ale no pomaga to w ich edukacji, rozwoju. Ale z tej strony sportowej no również, również jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ dzieciaki, które tutaj trenują, to tak naprawdę są roczniki, które rozpoczynają dopiero przygodę z siatkówką.
I tak naprawdę dopiero mogą trafić do mini siatkówki, więc no mam nadzieję, że też kilku ciekawych zawodników bądź zawodniczek do Atomu się pojawi. No i będziemy mogli e, zaproponować im bądź, bądź e, no wspólnie, wspólnie dalej, dalej prowadzić ich i rozwijać.
Czyli rozumiem, że prezes będzie bacznie obserwował tutaj młodzież.
Oczywiście, że tak.
Dziękujemy bardzo. Michał Kucharski, panie prezesie. Czwarty i ostatni trening siatkarski z Marcinem Możdżonkiem w tym roku, ale zakończony takim wielkim przytupem, takim siatkarskim gwoździem, czyli w największej hali sportowej w Polsce.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym podziękować Ergo Arenie za to, że możemy tu być, bo jest to dla nas również wielkie wydarzenie. Treningi z Marcinem Możdżonkiem to jest ich druga edycja. W zeszłym roku ta impreza miała dwa miasta, w tym roku ta impreza rozrosła się i jest to cztery miasta. Gdańsk jest miejscem wyjątkowym. Myślę, że tutaj ta impreza będzie miała naprawdę wyjątkowy, fantastyczny wydźwięk. Jest mi niezmiernie miło gościć reprezentantki Polski, Kasię, Kasię i Izę, bo jest to dla nas coś wyjątkowego. Również bardzo, bardzo cieszy mnie to, że dołączyła do nas drużyna Trefla Lotosu. Miało być troszeczkę więcej siatkarzy, niestety sezon urlopowy zatrzymał i dotarł do nas tylko Wojtek. Jednak jest nam wyjątkowo miło, że, że, że Wojtek jest z nami, że będzie mógł pomóc dzieciom, że będzie mógł się z nimi wspólnie bawić. Cóż więcej, czekamy na naprawdę dobrą zabawę. Dzieciaków jest komplet, czyli sto trzydzieści. Czekamy na naprawdę bardzo fajną zabawę.
Dziękuję bardzo. Doborowe towarzystwo Marcina Możdżonka w dzisiejszym treningu. Katarzyna Gajgał, anioł, wiecznie uśmiechnięta. Wczoraj...
Nie, wczoraj płakałam.
Wczoraj, wczoraj w Płocku doskonale pani sobie radziła z dziećmi, zatem chyba już ta trema, która towarzyszyła pani przed wczorajszym treningiem, przeszła.
Dzień dobry wszystkim. Na pewno, no wczoraj, że tak powiem, pierwsze koty za płoty, ale myślę, że jest to bardzo fajna przygoda dla dzieci, organizowanie właśnie takich kampów, jak i również dla nas, że możemy wziąć w tym udział i, i tym dzieciom dać trochę radości.
Dziękuję bardzo. Izabela Bełcik. Pani Izabelo, ten spryt, który pani prezentuje na parkietach Orlen Ligi i reprezentacji i międzynarodowych rozgrywek, chyba tutaj się przyda tym dzieciom, które niektóre, niektóre z nich stawiają pierwsze kroki w siatkówce.
Mam nadzieję, że... <laughs> Co, do którego mikrofonu? Mam nadzieję, że się cokolwiek przyda, co jestem w stanie im zaoferować, ale no jest to mój pierwszy taki kamp, więc sama jestem tutaj trochę zakręcona i mam nadzieję, że szybko ogarnę się wśród moich kolegów i koleżanek i, i będę wiedziała, co tutaj robić.
Z panią Kasią Gajgał, Anią, były jakieś, były jakieś konsultacje z panią Kasią?
<laughs> To mój spryt. Yy, tak, było właśnie.
No dopiero teraz zamieniłyśmy parę zdań, więc w zasadzie no, moja trema jest taka, jaka, jaką Kasia miała wczoraj, więc no i tyle.
Będzie dobrze.
Mam nadzieję, że będzie okej.
Szybko minie.
<laughs>
Będzie dobrze na pewno. Marcin Możdżonek. Marcin, ostatni tegoroczny trening siatkarski z tobą dla dzieci. Szybko chyba minęło.
Szybko minęło, szybko, co dobre, szybko się kończy. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj w Gdańsku, że jesteśmy na ERGO Arenie, hala mi bliska. Na tej hali wygraliśmy już sporo meczów, wygraliśmy e, brązowy medal Ligi Światowej. Bardzo się cieszę, że będziemy tutaj mogli być, że będziemy mogli dzieciom pokazać, jak to jest stanąć na środku takiego parkietu i zobaczyć te trybuny do, dookoła. To wszystko. Mam super pomocników, dziękuję im za przybycie. To wszystko, teraz idziemy i do pracy.
No i to właśnie doborowe towarzystwo, o którym wspomniałem, siatkarki reprezentacji polskiej również garną się do treningu, garną się w cudzysłowie oczywiście, do treningów z tobą.
Podziękujesz, jak ci pomożemy.
To chyba świadczy o tym, że właśnie treningi siatkarskie z Marcinem Możdżonkiem zyskują coraz większą popularność nie tylko w męskiej siatkówce, ale również w kobiecej.
No, to mi trudno powiedzieć, to chyba się trzeba dziewczyn spytać, ale na pewno dziewczyny przychodzą tutaj przede wszystkim dla dzieci, bo to o to w tym chodzi, my to robimy dla nich, nie robimy tego dla mnie. Ja wiem, jak trenować, dużo trenuję, one zresztą też, ale chcemy im pokazać, jak to wygląda i chcemy to robić tylko dla nich.
Dziękuję serdecznie.